Projekt fotograficzno-filmowy realizowany będzie w ramach Legnickiego Festiwalu Srebro.
Myślę, że to jest taki bardzo miły akcent festiwalu i ukłon w kierunku Legniczan, którzy od 35 lat przecież tą imprezę mają tutaj pod ręką, można powiedzieć, bo tłumy przyjeżdżają z całego świata, żeby oglądać tą biżuterię, ale chcieliśmy też przy okazji 35-lecia zrobić coś dla mieszkańców naszego miasta.
Do Legnicy przyjedzie hinduska artystka złotniczka mieszkająca w Londynie.
Ale nie będzie prezentować biżuterii, będzie badać podejście Legniczan do biżuterii. Dodam, że Mah Rana ukończyła także psychologię, no jak mówiłam, jest artystką, więc łączy te dwa swoje zawody i od wielu lat, praktycznie już od 10 lat zajmuje się takimi badaniami właśnie nad stosunkiem ludzi do biżuterii, nad relacją właściciela biżuterii z własną ozdobą. Robiła te badania w różnych krajach, to są właściwie takie projekty badawczo-artystyczne, między innymi w Hiszpanii, Anglii, Australii, teraz kolej na Polskę.
Wszyscy, którzy chcą poddać się małemu psychologicznemu eksperymentowi i sfotografować się z własną biżuterią, mogą przyjść w czwartek do Galerii Piastów.
Tam będzie zmontowane takie atelier, pracownia fotograficzna, filmowa Mah Rany. To będzie oznakowane, będzie widać tam też pracowników Galerii Sztuki. I tam poprosimy o kilka zdań na temat własnej biżuterii i sfotografowanie się ze swoją ozdobą.
Efektem tego projektu będzie dokument wideo i wystawa fotografii, które będą prezentowane na wystawie w ramach Legnickiego Festiwalu Srebro.